Witam gorąco wszystkich, jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Let's Play Zielonka. No, mamy kolejny dzień, kolejne wyzwania. Luty. Ale nawaliło śniegu. Wow, no sypało wczoraj przez całą noc, kurczę, się dosypało. Nieźle. Dobra, plany na dzisiaj. Najpierw zobaczymy, co jest w sklepie. A, to się z buta przejdę. Nic nie było słychać? Jakbym po śniegu chodził? Ciekawe. Zazwyczaj jak się idzie, to się coś wydobywa spod butów. Dobra, co my tu mamy? Uuu, tu mamy ciekawą sprawę. Zaraz ogarniemy. 4800. To by się opłacało kupić. Bo można większe, ale to 2000 więcej kosztuje. Nie, najpierw mnie to interesuje. Jeśli to będzie działać, to będzie lepsze niż to, co mam kupione z John Deere'a. Zobaczymy. 4000 kupię, a najwyżej tamto sprzedam. Jak to wygląda? No, fajne jest. 6 metrów. 200 coś potrzebuje koni. Zobaczymy, jak będzie działać traktor z tym. Bo ja tam mam tego John Deere'a przypiętego do Zetora. Czy to będzie miało jakiś byt, czy nie? Zobaczymy. Może będzie lżejsze. Chociaż zaraz zobaczymy, jak to wygląda wagowo. To wagowo. Tutaj 818 kg, a ten to na 200. Zamieniłem toporek na kijek na siekierkę, czy jak to? Siekierkę na kijek się mówi. Stój. Nie jeździ mi tam po polu. Ciekawe, czy uda mi się z nim dojechać. Nie chce mi się wierzyć, żeby tamten ważył więcej. Naprawdę. Nie chce mi się wierzyć z tego względu, że... O, brrr. Jest, może ważyć... A, nie wiem w sumie, bo tam chyba to jest waga tej całej szerokości.
No, może jak stanę, to opadnie. Nie chcę opaść. Co za zbój. Jeszcze tylko kawałeczek i podjadę. No i no zobaczymy za chwilę. Również dzisiaj myślałem zająć się drzewami tutaj. Chciałem tam ogarnąć ten temat. W sumie, póki jeszcze się wiosna zacznie. Dobra, teraz sprawdzimy, czy to... <laughs> Sam jestem ciekaw niesamowicie, ale nie, to będę musiał traktor kupić. Bo to nie ma sensu, żeby się tym zamęczać. To samo. <laughs> Nawet jeszcze gorzej. Dobra, odpinamy to. Nie ma co. Przyjadę tu tym większym, to ogarnę. W sumie właśnie większy traktor muszę kupić, żeby miał z przodu PTO, bo muszę właśnie ogarniać z tymi krzakami i w tym przypadku chcę sobie wynająć urządzenie do usuwania drzew. Zaraz, czy ja tu się zmieszczę? Tutaj muszę tutaj wjechać, to wtedy się zmieszczę. Bo ten mały agro mi tego nie uciągnie. Ten nie ma z przodu trzypunktowego zaczepu. No w sumie nie wiem. Bo tak się zastanawiam, czy warto wkładać na razie pieniądze. I tak się zastanawiałem nad kupnem Ursusa, nie? Szczerze mówiąc, to 155 koni. I czy ja go w sumie wykorzystam? Bo ja mam tak czy inaczej tutaj duży traktor. O, tutaj przyczepa znowu stoi. Zapomniałem o niej. Nie uda mi się chyba wyjechać. Chociaż trochę może porysuję, ale wyjadę. Nie do tego. Do tego mam wsiąść. Nie, powinienem wyjechać. Trochę dyszel przestawię tylko. No, właśnie. A propos.
Zahaczyłem. A mogło być tak fajnie? Dobra, już wezmę sobie tą przyczepę. O, dobra. Fajnie, przyjadę tu. Powinienem się zmieścić. Zmieścić się zmieścić, ale no, wyrobię się, dobra, spoko, udało się. Ja nie wiem, jak długo jeszcze ten śnieg tu będzie leżał. Na razie nic nie będę tutaj zmieniał. Pomyślałem, że jeszcze pług kupię, żeby ten śnieg tutaj pousuwać, ale on może zniknąć za niedługo, bo temperatura może iść do góry. Też można sprawdzić, jaka będzie. No, idzie do góry. Później może być już i tak ciepło. Dobra, nic. <clears throat> Zrobimy tak. Tego sprzedamy, bo i tak jest ciężki. A ja wolę tamtego w takim układzie, bo jest troszeczkę szerszy, będzie szybciej pracował. Pyk. To za niego dostanę ile? 7000, no to jestem do przodu. I tam dałem 4000 za tego, a jest szerszy. No i dobra cena jest. To pług może być taki jak jest, a jak będę miał jakiś większy sprzęt, to go wtedy będę mógł poszerzyć. Dobra, teraz pytanie, czy jeszcze jest kontrakt dostępny, ten, który wziąłem? Jest. Dobrze, czyli na pole 60 muszę jechać. Wysłać kolegę. A ja się będę mógł zająć 60 jest tam na dole. Dobra. Niech jedzie kolega, a ja się tutaj muszę zająć tym. No i teraz tak, bo ja chcę pożyczyć sobie sprzęt do usunięcia tylko tych krzaków. Ile on mocy potrzebuje? 150. No, muszę tam ten traktor kupić, tak czy inaczej. Dobra, to idziemy sobie kupić traktor w takim razie. Mały Ursus. Ursus mały, gdzie on jest? To troszeczkę może być roboty przy nim.
No gdzie on jest? Jest. Dobra. Mamy to. O, kolor jest odpowiedni. Przedni obciążnik mnie interesuje, ale interesuje mnie przedni zaczep. Ale też nie ma PTO. Niedobrze. Jak najtaniej, żeby było. O, te mogą być opony. Trzypunktowe to jest 4000 więcej już. <laughs> Szeroki zestaw kół z obciążnikami to jest następne 2000. Naklejki, no niech będą. Błotniki standardowe. Nie, poszerzone muszą być. To już następny 1000. Przód niech zostanie. Chlapacze krótkie, a długie ile kosztują? No, wezmę ze 300, niech będzie osłona turbosprężarki. Tak, niech będzie. Przednie światła typ 1. Nie, to niech zostaną tak jak jest. Konfiguracja dachu stary. Dobra, niech będzie stary. Wydech. Wydech zostawimy chyba też taki. Będzie pod kolor. Lepiej wygląda kierownica. Nie zmieniam. Niech zostanie tak jest. Kolor kabiny zostaje. Tu zostaje. Te kolory mi odpowiadają jak najbardziej. Także 65 tysięcy. Fuo. Dobra, biorę go, bo to i tak na razie potrzebuję jakiś mocniejszy traktor, tak czy inaczej. A nie chcę tym dużym dużo jeździć. Teraz tak, zostaje 41 tysięcy. Ja jeszcze muszę wziąć, wypożyczyć. Gdzie on tam pojechał? Serio, kolego? Masakra z tymi pracownikami. Jeszcze raz. No, mam nadzieję, że tym razem sobie poradzi. A jak nie, to trzeba będzie podpiąć do Ursusa i tyle, no. No, piękna maszyna. Teraz jeszcze miałem wypożyczyć sobie ten sprzęt do usuwania krzaków i w ogóle tego wszystkiego. Tam muszę porządek z tym zrobić. To wypożycz 1200, ok.
Mam nadzieję, że dźwignie to, że nie będę musiał po obciążnik jechać. No, fajnie jeździ ten Ursus. Nareszcie konkretny sprzęt na gospie. Dobra. Chociaż czuć te koła są delikatnie w powietrzu. Ja sobie wezmę obciążnik jednak. To jest 1,5 tony. Powinno wystarczyć to. No, dobra. Pięknie działa. Ja jeszcze tylko zerknę, czy tutaj krowy mają ok. Kury trzeba będzie dosypać, czyli dosypać kurom, to coś pomyśleć z krowami. Bo jeszcze się zastanawiam, zwierzęta. Czy ja tu coś mam w dobrej cenie do mieszania dla zwierząt? Jakieś mieszadło. 18 tysięcy, żeby TMR zrobić. I 500 za zbiornik, żeby mleko przewozić. To to by się opłacało kupić. Żeby przewieźć mleko, to sobie kupię. A tu się zastanowię, ale raczej chyba kupię też do mieszania TMR-u. Będzie w sam raz. Za tą cenę się opłaca. Dobra. I się chwytamy tu za wycinkę tych krzaków niepotrzebnych. Będzie więcej miejsca do koszenia trawy. Dobra, to ja się chwytam roboty. Tam ogarnę tego pracownika, tu z tym wszystkim zwierzętami i usłyszymy się pod koniec dnia. Także przyspieszamy robotę.
No i mamy kolejny dzień za nami. Jak widzieliście, byłem przed chwilą na markecie, bo chcieli tam, żebym przywiózł im troszeczkę tego miodu swojego. Także trochę tam zawiozłem. No i wyszło jak wyszło. Porobione kontrakty. Nie wiem, czy tam w sumie coś doszło jeszcze z tych kontraktów, czy nie. To mi się nie opłaca za tydzień coś tam robić. Odpalać cały ten sprzęt. Dobra, muszę tutaj poogarniać te sprzęty tutaj, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Już 200 jest, to nie podniosę tego. No i jeszcze się zastanawiam, bo tam w promocji coś było do kupienia, owies. Można było sobie to kupić, ten owies, i przewieźć sobie, wykorzystać. Bo cena mi się wydaje bardzo dobra. Zaraz zobaczymy. To jest 18,5 tysiąca litrów za 8500. Zaraz zobaczę, po ile jest owies w ogóle. Wapno, pszenica, owies 1300 za 1000. To jest 8 razy, czyli 8000, a tam jest 18. No, czyli dobra cena jest. Ja sobie to też kupię, później sobie przewiozę to. Kup. Także to będzie spoko. Za 8,5 tysiąca, 18 tysięcy litrów owsu to jest dobrze. Także ja to sobie najwyżej później, a jak w ogóle cenowo stoi owies. Może się opłaca być, może się będzie opłacało to sprzedać teraz. Nawet nie wiem, jaka będzie cena Owca jest niska. 1000, o nie, to w sumie teraz można by było to sprzedać. 1800 na Elgrand, jak pójdzie, razy 18 tysięcy, to jest 18,5, ty, 18, ty, 6, 6 tysięcy, 8 tysięcy, 9 tysięcy, no prawie 30 tysięcy za ten owiec, jeszcze to sprzedam teraz. A dałem 8 tysięcy, czyli 20 coś do przodu. No można było coś pomyśleć. Albo go przerobić, zobaczymy. Ja tutaj muszę poogarniać te sprzęty, bo ja kupiłem nowe sprzęty, a ja nie mam gdzie tego trzymać. Światła porobić, żeby to miało ręce i nogi. Spróbuję to jeszcze pocisnąć dzisiaj, bo cena pójdzie w dół, a cena jest dobra jak za ten owies. A w przyczepie ile mi się mieści? Czy ja to zaraz to muszę oddać? A w przyczepie ile mi się mieści? 11,5 tysiąca. Musiał kilka kursów zrobić. Dobra, spróbuję. Dobra. Pogarniam to sobie tutaj na placu. Pozwożę to. Zobaczymy się jutrzejszego dnia. Także myślę, że na dzisiejszy dzień chyba to wystarczy. Pozdrawiam gorąco. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.